Z raportu I Q S wynika, że co trzecia Polka ma problem z przyjmowaniem komplementów. A wiemy przecież, że Polki to jedne z najpiękniejszych kobiet na świecie. Aż trudno w to uwierzyć, prawda? Ciekawe, czy rzeczywiście tak jest. Gdybyś miała dokończyć zdanie, uważam siebie za dziewczynę. A. Ładną? Zjawiskową? Czy bardzo piękną?
Najbardziej A. Ładną, przeciętną.
O Jezus Maria, strasznie trudne pytania zadajesz.
No w sumie zależy od dnia, jaki mam dzień.
No, przeciętną.
Pytam dlatego, że uważam, że jesteś bardzo atrakcyjna.
Aha. <laughs> No pewnie tak.
No okej, niech będzie.
Nie jestem jakąś gwiazdą, na pewno, z całą pewnością.
Co czujesz, kiedy słyszysz szczery i miły komplement?
E, zakłopotanie, ale generalnie jest mi miło.
Nie bardzo lubię słuchać komplementów.
Zawsze się czuję trochę skrępowana.
Ty jakie najbardziej lubisz otrzymywać komplementy?
Nie jestem przyzwyczajona do komplementów.
Śliczne.
Pewne rzeczy mi nie pasują w moim wyglądzie. Jakbym mogła, to bym chyba je zmieniła.
Trochę to smutne, bo kobiety mamy takie piękne.
Jak widać, komplement dla Polek to bardziej problem niż przyjemność. Ciekawe, czemu tak jest. Wejdź na przyjmij komplement kropka p l i podziel się swoją opinią.